W dzisiejszym odcinku ERWYN PYTA mamy specjalnego gościa. Możesz się przedstawić.
Siemka, jestem Gllodek, jestem Fereściakiem, jestem z Sigma.
Przychodzę do ciebie z 8 pytaniami.
Mhm.
Czy jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Pytanie numer 1. Z jaką rangą widzisz siebie za miesiąc?
Wydaje mi się, że tutaj miesiąc są 4 tygodnie, więc wydaje mi się, że może to być... No, muszę sprawdzić, tak muszę pomyśleć bardziej, no bo to nie jest takie łatwe pytanie. Wydaje mi się, że to będzie plutonowy.
Ambitnie. Pytanie numer 2. Co cię zachęciło do dołączenia do Feresco?
No, zachęciły mnie ciągłe tutaj krzyki, tak, na czacie, informacje o gildii. Też wtedy moi tutaj znajomi dostali bana za mulciaki, dlatego nie mogłem już z nimi grać, dlatego chciałem znaleźć sobie nowych przyjaciół, no i znalazłem Feresco.
Pytanie numer 3. Czy byłbyś lepszym zarządcą od aktualnego?
Wydaje mi się, że po mojej historii, jakby, jak to tak rozwinąć? Wydaje mi się, że nie byłbym, bo w tym momencie jest bardzo dobry zarządca, który no, ogarnia Minecraft, ogarnia dużo rzeczy, jest miły, no i moim zdaniem nie byłbym lepszy. Jakby byłbym okej, ale nie byłbym lepszy.
Mhm. Okej. Pytanie numer 4. Co odróżnia cię od innych graczy?
No, odróżnia mnie bardzo dużo, no bo ja jestem tutaj weteranem gry Minecraft. Gram od prawie początków gry. Bardzo ogarniam PvP. No, jestem po prostu bardzo dobry w Minecrafta, a no nie każdy jest taki dobry, więc no wyróżniają mnie umiejętności, tak?
Mhm. Gllodek? Minecraft jest starszy od ciebie. Ale okej. Weteranem gram od początków. Gram dłużej niż ty jesteś na świecie.
<laughs>
Dobra. Pytanie numer 5. Jakie są twoje silne i słabe strony?
No, moimi silnymi tutaj stronami jest to, że no, opanowanie w bardzo dużo sytuacjach takich emocjonujących. Wydaje mi się też, że no jednak po prostu i moje umiejętności na przykład w Minecrafcie, tak? Jestem na przykład przyjacielski bardzo, lubię poznawać nowe osoby, więc wydaje mi się, że to jest moją taką mocną cechą. A z takich gorszych cech, no to w sumie nie mam, bo jestem po prostu we wszystkim dobry.
Jego top. Okej. Pytanie numer 6. Z jaką osobą z gildii najbardziej się dogadujesz?
No, wydaje mi się, że no, tak ci powiem, jakby bardzo mamy dużo osób w gildii, jest, no to jest bardzo ciężkim pytaniem. Lubię każdego, prawie każdego w sumie. No, wydaje mi się, że bardzo lubię Sinnera, bardzo fajnie mi się z nim gra, gada. Lubię też, no tutaj dużo graczy lubię. Lubię też Posuwam, bardzo fajna koleżanka. No dużo ludzi lubię, ale wydaje mi się, że taka topka, no to właśnie ty, Sinner, Snow na przykład, o, no i Posuwam.
Uwaga. Pytanie kontrowersyjne. Skąd masz tyle pieniędzy na Crafteda?
Nie odpowiem na to pytanie, jest to, no są tu tajne rzeczy.
Stop! Nie ma, nie odpowiem, bo mamy za mało nagrania.
<laughs> No ale to ja nie będę odpowiadała na takie pytanie.
Jeszcze raz.
A mam naprawdę powiedzieć?
<laughs> Jeszcze raz.
Ja nie wiem, czy mogę w ogóle.
Tak. Musisz. Pytanie numer 7. Skąd masz tyle pieniędzy na Crafteda?
No, będąc szczerym, wydaje mi się, że no tak bawię się, no piszę do takich panów, jako Julka na przykład lub Martynka i piszę im, wysyłam jakieś zdjęcia i potem proszę ich o blika. I to w sumie tyle. Tak to wygląda.
Przypomnieć ci, że to idzie na YouTube'a.
No taka prawda.
Okej.
Nie no dobra, to jeszcze raz, jeszcze raz.
To git. Pytanie numer 8. Jakie jest obecnie twoje największe wyzwanie?
No, większym wyzwaniem jest no, dostanie awansu, no bo tutaj w Gildii Feresco mamy bardzo wysokie progi na dostanie awansu, no bo chcemy mieć najlepszych graczy. Dlatego no, ciężko jest czasami zrobić, jakby ciężko jest czasami zapracować sobie na ten awans, ale no prawie każde, prawie każde, prawie zawsze się udaje. Więc no wydaje mi się, że to, ale
Już nie mogę.
nie jest to jakieś aż tak ciężkie. Jeśli ogarnie się Minecrafta tak jak ja właśnie, weterani i w ogóle, no to łatwo.
Dlatego dostajesz degrada co tydzień. <laughs> Jak oceniasz atmosferę w Feresco?
Atmosferę Feresco jak oceniam? Oceniam atmosferę Feresco bardzo fajnie, jest bardzo miło. Ogólnie takie 9 na 10, nawet takie 9,5 na 10. Takie mocne 9,5 na 10, no bo jest naprawdę bardzo fajnie. Nie wiem, jak coś potrzeba, no to zawsze ktoś pomoże. No miło jest, naprawdę jakby są pomocni ludzie, fajnie jest.
Czy zachęcasz innych graczy do dołączenia do Feresco?
Tak, zachęcam, jakby tutaj ciągle prowadzimy rekrutację, żeby każdy mógł wbić. Żeby w każdej chwili nowi gracze, jak i nie nowi, starzy też mogli wbić. Tacy weterani jak ja na przykład. No, zachęcam, zachęcam. Bardzo fajnie, nie trzeba jakichś itemów mieć. Zapraszam na Discorda Feresco Team.